Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Mager, a to kolejny odcinek na tym kanale. Moi drodzy, wiele z was pewnie się ciekawi, jak zrobić sobie taką tapetę, którą ja mam przed sobą. Wiele osób nie ma takiej tapety, ma po prostu taką zwykłą tapetę, która stoi i nic nie robi. Albo po prostu zmienną tapetę, która się zmienia. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić tapetę, która będzie się zarówno ruszać, po prostu jak i zmieni, po prostu która może być filmikiem dowolnym. A więc tak, na pierwszy punkt, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie. Drugi punkt, musimy posiadać aplikację TikTok i wchodzimy sobie tutaj na TikToka, oczywiście na jakąś pewną stronę, może trochę ściszę. No i szukamy sobie jakiegoś filmiku po prostu, dajmy na to, możemy sobie coś tam odkrywać. Dobrze, no, na przykład Ocean. No i po prostu sobie klikamy. Zatrzymujemy sobie, tam nieważne dla nas to jest. I udostępnij. Możemy udostępnić na Facebooka, maila, ale tutaj mamy pod dołem jeszcze inne ramki. I no akurat tutaj tego nie ma, bo po prostu możemy do ulubionych, zareaguj. Musimy sobie po prostu wybrać jakiś filmik. Nie wszystkie filmy są do tego dostosowane, tak? Nie wszystkie po prostu filmy mają też coś, po prostu coś takiego, tak? Może ten będzie to miał, ale tutaj raczej już nie, to nie, to nie, nie, nie. Tutaj to też nie, musimy sobie po prostu poszukać po prostu dobrego jakiegoś filmiku, który będziemy chcieli sobie wstawić na tapetę. O, i mamy tutaj zdjęcie live, klikamy w to zdjęcie, no i nam się coś automatycznie pobiera i zapisano zdjęcie live. I zobaczcie, mamy ruszającą się tapetę. No jeżeli chcemy zmieniać, oczywiście wchodzimy sobie tam, klikamy tam Ocean jeszcze raz, tam czy coś. No ja miałem to. Więc tutaj zdjęcie live po prostu sobie wezmę to, po prostu to co miałem. No i po prostu mamy oto taką tapetę. Nie zawsze wychodzi to bardzo dobrze, jeżeli chcemy sobie po prostu jakiś filmik dać. Nie wszystkie filmiki są przystosowane do tego, żeby zrobić to na tapetę. Nie wszystkie też telefony, na przykład ja mam Huawei'a i Huawei posiada taką możliwość, jeżeli jest po prostu dla tych znanych marek Samsung, czy na przykład Xiaomi, iPhone, takie po prostu telefony bardzo znane są wgrane po prostu w to, ale z tymi niektórymi filmikami, tak? No jeżeli chodzi o niestety, dajmy na to Kruger Max, Redmi, czy po prostu no LG, albo po prostu inne jeszcze telefony, smartfony, które znacie, nie ma co liczyć na takie coś. Praktycznie nie da się tak zrobić. Możecie sobie tylko zmienić tapetę, żeby po prostu zmieniać sobie to. To by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie i chciałem powiedzieć, że ten film opublikuję w niedzielę.
A chciałbym przypomnieć, że od 5:45 do około tam 7:30 będą live z The Crew 2 i z The Crew 2 będzie chyba w poniedziałek będzie FIFA 17, bo taką mam. We wtorek będzie The Crew, w środę będzie chyba The Crew 2 i w czwartek możecie sobie wybrać w komentarzach pod tym filmem lub baza odcinek pierwszy. Nie będę pisał, czy chcesz na ścianę widzów, ale raczej to napiszę. Dzięki za oglądanie i elo.